W dzisiejszym odcinku porywamy Was prosto na niebiańskie Grenadyny. Poznacie nasze ulubione miejsca, do których dotrzeć można tylko łódką. Zaczniemy od naszej ulubionej zatoki przy Mayreau, aby potem przenieść się na najmniejszą bezludną wyspę, znaną z sesji dla włoskiego Playboya. A później rozkoszować się pozostałymi karaibskimi wyspami i lokalnymi atrakcjami. Jeżeli jesteś u nas po raz pierwszy, pamiętaj o subskrypcji i dzwoneczku, a nie ominiesz żadnego odcinka. Poranek w naszej ukochanej zatoce Salt Whistle Bay. Dziś zaczęliśmy od wspólnego muzykowania.
I will love you till the end of time. Out will a million years. Promise you remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? I say you remember, say you remember. Blue jeans.
Często pytacie nas, jakie jest nasze marzenie. Odpowiemy jednogłośnie: zostać miesiąc na Mayreau, czego przez sześć lat nie zrealizowaliśmy. To przecudowne miejsce odwiedziliśmy kilkadziesiąt razy, ale zawsze na maksymalnie dwa trzy dni, bo mieliśmy na pokładzie rodzinę, znajomych, gości i mimo że każdy zakochał się w tym miejscu od pierwszego wejrzenia, to zawsze pędziliśmy dalej, aby zobaczyć kolejne niebiańskie miejsca Karaibów. Mayreau to najmniejsza z zamieszkałych wysp w archipelagu Grenadyn, w południowej części Małych Antyli na Morzu Karaibskim. Wyspa należy politycznie do Saint Vincent i Grenadyn. Wyspę zamieszkuje jedynie dwieście pięćdziesięciu mieszkańców, a dostać się na nią można tylko łódką. Widzicie te kolory? Naszą Poli zawsze kotwiczymy na plaży, a wtedy tylko wskakujemy do wody i jesteśmy już na lądzie. Żyć, nie umierać.
Słuchajcie, właśnie zaparkowaliśmy w przysłowiowym raju, może nie przysłowiowym, w rzeczywistym raju. Powiesiłam pranie, żeby sąsiedzi mieli przepiękny krajobraz. Jak widzicie, nasze życie toczy się dalej, niezależnie gdzie stoimy. Ręczniki muszą się wysuszyć. Słuchajcie, są miejsca, gdzie e, można zakotwiczyć i kotwicę można przenieść e, ręcznie i zaraz się o tym przekonacie. E, Bartek właśnie jest w wodzie i będzie zaraz szedł pod wodą z naszą kotwicą. Jeszcze bardziej przesuniemy się w lewo i nie będzie ryzyka takiego jak wczoraj w nocy, że naszą prawą burtę wciągało do brzegu i mieliśmy już, dotykaliśmy mieczami i sterem już podłoża, co nie jest za bardzo bezpieczne. Bierze ją w rękę, nie wiem, czy coś będzie widać. Woda jest trochę mętna i wchodzi tam pod wodą razem z nią. Idzie, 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 pieszo. Razem z kotwicą idzie na lewo i do tyłu. Po kilku godzinnych dywagacjach, gdzie płynąć dalej, opuszczamy Mayreau i dalej nie wiem, gdzie płyniemy.
Ej tam.
Spoko, wypłyniemy zza cypla i postanowimy. Poczujemy, gdzie nas, jak to zrobił ostatnio Bartek, poczujemy, gdzie nas wiatr pociągnie.
Myślałem, że zaczęłaś przypadkiem ten, cytować własnego męża i się kurna z, ten, zestrachałem.
A ty jedziesz na czuja z wiatrem, do której miejscówki płynąć?
Kochanie, ja na czuja z wiatrem to całe życie.
Dobra, dawaj panie do steru, bo tam już y, szwagier wybiera kotwicę, już tam ciśnie, ciśnie ostro, ciśnie szekle.
Ciśnie ostro. To jak ciśnie, to ciśnie.
Jak ciśnie, to idę zobaczyć, co tam robi.
I zobacz, co on tam, zobacz, co on tam wycisnął.
Sprawdźmy, czy nie łobuzuje czegoś. I sprawdzimy od razu, jak się ma twoje nowe ustawienie.
Co?
Trzeba podjechać!
Co? Czemu lipa?
O, o, lipa? A, faktycznie.
Tutaj było jeszcze z dziesięć centymetrów wyżej.
Czekaj, o.
Okej, rozumiem.
Będziemy musieli udoskonalić. Co się tutaj stało, powiedz?
Tutaj ta krawędź powinna być taki trójkąt.
A, spada łańcuch. A.
No bo patrz, trzymaj, masz pilot, dlaczego bym spadł. Ja wam pokażę.
A my się chcesz... Okej. Musimy iść cały czas na prosto. A nie, to i tak będzie wypadało.
Nie, jest to bardzo proste do zrobienia. Nie można wyciągać na, na tym, na naciągniętym.
To znaczy? Tylko na prosto. Słuchajcie, bo się robi w ogóle tu mega ciasno. A nie, tu wypłyniemy.
Ale tą blaszkę można by było dokręcić.
Dobra, najpierw y, sprawdzimy, y, którędy my... Którędy będziemy wypływać? Tędy tutaj?
Co teraz? Jak to być? Puszcza się ok.
No dobra, trzeba po prostu zbierać na luźnym łańcuchu i tyle. Nie dać mu się naciągać.
To prawda.
Na razie. A później zrobimy, zrobimy, że tak powiem, modyfikację do tego, czyli podniesiemy przód. Rozumiesz?
Modyfikacja.
Przód musi być tyle podniesiony.
No to podniesiemy.
Co najmniej.
Nie ma problemu. Idź do silnika.
Bo to, ale ładnym tonem.
Do, do steru po prostu.
Oła, ładnym tonem, a nie jakimś idź do silnika. Okej.
Okej, jestem przy silniku!
Dobra, to trzymaj, bądź bardzo czujna, trzymaj dziób na wiatr, okej?
Dobra, okej, spoko. No.
Czyli ewentualnie na burtę dajesz i kopa.
Okej, dobra. Silnik zero. Jeszcze do przodu?
Cholera, spadło. Moment, stop. Dobra, daj do przodu. Prawo do przodu.
Palucha weź.
Prosto do przodu. W lewo do przodu, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Jesteśmy na plaży prawie.
Ręką, nogą, kurde, stary.
Le szybko, Rafał, to nie ma czasu, jesteśmy na plaży prawie.
Odjdź do tyłu. Prosto do przodu. Stop. Stop. Spróbuj trzymać pozycję, bo mi wchodzisz na głęboką wodę.
Trzymam, trzymam. Is it rainy? Is it cloudy? Is it snowy?
Stop, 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 jedziesz do przodu.
How's the weather today?
Dobra, kotwica w górze. A tam jest ta jedna kadłubówka.
No właśnie, tędy, tędy miałyśmy wyjeżdżać, tędy, tędy. Z prawej widzisz?
Tak.
Okej. Nie, no to jest, masz bardzo dużo miejsca z dwóch stron.
Wiem.
Dobra, jest spoko, jest okej. Możesz bardziej dać w lewo nawet. Ruszyliśmy dalej, ale tuż za rogiem musieliśmy się awaryjnie zatrzymać. Kotwica wyskoczyła z prowadnicy. Bartek nie jest zadowolony.
Dobra, powoli, powoli, powoli. Powoli!
Kilka dni temu wydał dwieście pięćdziesiąt euro w sklepie żeglarskim na nowe rolki, które odmówiły dziś posłuszeństwa.
Wszystko jest połamane, pogięte, w ogóle jest...
O matko, bo to jest...
Musimy to rozmontować.
Bo...
Szczęście, że zostawiłem w części do tego starego układu.
Dobra, gdzie chcesz, żebym... E... I tak jedziemy w lewo, nie?
Ale przynajmniej wiem, że jest to kwestia tylko i wyłącznie dobrych rolek. Bo jest nierozsmarowany, trzeba go posmarować znowu.
To co, kochanie, idź do kotwicy, bo ja przejmę ster.
Oh, dobrze.
Teraz chcesz chwilę odetchnąć.
Chcę chwilę odetchnąć. I chcę wjechać na płaską wodę po pierwsze.
Aha, tak. To masz nie wypał totalny z tą kotwicą.
Tak, jesteśmy dwieście euro w plecy. sto siedemdziesiąt za prowadnicę i, i trzydzieści za bosak.
Masakra.
Kombinerki cholera. Choćby i tego.
Teraz na żółtego? No dobra, może
Zobaczymy.
A to ja to już rozwijam.
Jesteśmy już prawie na miejscu. Szykujemy się do kotwiczenia. Jak tylko zakotwiczyliśmy nasz dom, część ekipy natychmiast wyrusza na eksplorację wyspy. Nie możemy przecież przegapić szansy zrobienia sobie selfie na wyspie, gdzie odbywały się sesje do Playboya. Ruszamy naszą motorówką. Ale aby dopłynąć do brzegu, musimy uważać na wystające korale.
Potem z tego nic nie wyciągnę.
Dobra, dopływamy. Musimy zrobić ewakuację i podnieść silnik. Zapraszamy na Mopion, czyli najmniejszą wyspę na świecie o sztucznej konstrukcji parasolce. Według rekordów Guinnessa Bishop Rock jest najmniejszą wyspą na świecie, ale my znaleźliśmy własną, jeszcze mniejszą. Wyspa Mopion zyskała popularność wiele lat temu jako tło dla sesji zdjęciowej dla włoskiego Playboya. Od tego czasu jest punktem numer jeden na trasie żeglarzy przemierzających południowe Karaiby. A po południu Bartek wziął swój ukochany instrument hang drum i nagraliśmy specjalny klip i muzykę specjalnie z tego miejsca.
Już? Backstage tutaj. Drużyna support. Support team. <laughs> Jeden odpadł. Za duży relaks. Mogliśmy wziąć bębenki. Uwaga, idź wskakuj. Albo chodź tu na płytkie.
Ale nie, nie jadę na pełnym gazie. Uff, grubo było. Czuję się jak po czarnej trasie.
Trzymaj się mojej nogi! To chyba tak. To chyba to będzie lepsze wideo, tylko...
O ja pierdzielę, ale jazda. O kurde, nic się, kurde, nie włą-, kurde, nie włączyłem.
Teraz możesz się pytać o wrażenia. Nie nagrywałem. O, nie nagrywał.
Żartuję, nagrywałem.
A.
Ale to jest totalnie w moim stylu, dlatego kawał się udał.
Oh my god. This is the best workout ever. Jesteśmy na Union Island w zatoce Chatham Bay. Jest to cudowna zatoka na Union Island i mamy tutaj taką fajną knajpeczkę, gdzie serwują super lobstery. Zaraz wam pokażę. Proszę! Okay, I'll be back! Fake. Oh, there's a chef, master. Master of lobsters. Ooh.
No, look, look, look him here.
He's the master?
The master.
He's the master?
That's it. Yeah.
Perfect.
The grill master.
And the master, the master of the kitchen
The master of the kitchen.
Yeah.
and the bar.
And the bar as well, so you do the drinks?
You've been before, right?
Yeah, a few times.
The master of the bar
Yeah.
<laughs> The bar.
is
Yeah, it's been...
Nia.
You should remember
She is the master of the bar, Nia.
how long
Nia?
Yes, Nia. The master of the bar.
Nice to meet you.
The master of the grill, Philip.
Nah. But you should have put it on up because You remember Adele?
The famous potatoes
She remember Adele good.
Yep. You're welcome.
and lobsters with garlic.
It's okay.
And the boss. <laughs> And the boss.
Okay. <laughs>
<laughs> One of two. The twins. You tw you're twins, yeah?
No, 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 no.
You're not twins? So who is the older?
He's older.
He's older?
Yeah.
<laughs> So who is the boss? You or him?
Him is the boss.
Depends who ask.
No, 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 no.
<laughs> No.
I mean, I don't, I don't like to, you know, but I am.
Okay, you don't like it, but you are.
Yeah. Huh?
<laughs> You don't like it, but you are.
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Okay, perfect. Okay, dinner is gonna be served. Maybe late lunch.
You all right?
Yum, yum, yum.
Yum, yum.
I give you a welcome treat.
<laughs>
It's good, Capitan?
This is four lobster.
Kapitan.
It's very good.
You guys enjoy.
Thank you.
Thank you.
You too.
Welcome, my friend.
Słuchajcie, idą homary.
Czekaj, to są homary czy to są langusty?
O, langusty.
To są ofi- oficjalnie langusty.
E, I tu w międzyczasie powstała przepiękna, piękna.
No bo, bo homary mają szczypce.
Thank you for pina colada.
No
Mm.
Ty, cztery te piesy, o dobra jest.
Mm. Delicious. Hmm? Kto chce spróbować?
No zaraz będziemy.
Chcesz? O, jaka mocna.
O, to jest pina colada.
O, to jest mocne. To jest pina colada, słuchajcie, a nie jakaś popierducha. We need to sit. Okej. Dzieciaczki!
Nie chcę tam, bo tam jest ten, słońce.
Uuu.
Uuu. Julian, przeskakuj tam.
I tam chyba jest głodny. Niezadowolony, bo stracił prowadnicę, którą kupił jako test za dwieście euro. Tak, to prawda?
sto siedemdziesiąt euro, prowadnica, trzydzieści bosak i ładne parę godzin roboty w, w, montując ją, a później demontując.
No i parę godzin roboty.
I jeszcze nie dość tego, wisząca kotwica, która obijała się o burtę i groziła dziurą w burcie, jak wyjechaliśmy z Mayreau, więc generalnie oj, edukacja jest bardzo kosztowna.
Zaraz będzie.
Co mam powiedzieć?
A za chwilę.
Ale teraz już wiem, jak skonstruować tą prowadnicę dzięki temu.
Co?
A to jest kong.
A to jest lobster.
Mięso z muszli.
Co to się... Każdy ma po ile takich lobsterów?
W mojej ocenie najlepiej zrobiona, zrobiony kong na świecie. Bo jest idealnie mięciutki, w mleczku kokosowym i
Mała?
Nie wiem jak wy, ale ja zgłodniałem.
curry.
Ja też.
Jak to się je?
Wydobujesz sobie mięsko.
Ten pan, temu panu już nie podajemy.
Co, czemu? Dlaczego?
Ja
Czekaj, czekaj, czekaj.
nie zgadza się.
No tak, faktycznie.
No faktycznie. Drogo.
To był ostatni drink, szwagier.
Magda Gessler powiedziała ostatnio, że nie można ten za dużo, jakby a propos przez żołądek do serca, że mężczyzna nie może jeść za dużo, bo potem jest ociężały w seksie. Więc to mówi Magda Gessler.
Kolejna teoria głosi, że
Nie?
Owoce morza to afrodyzjaki.
No dobra. Ale tu jest bez przypraw, dam ci takiego bez przypraw, dobra? O.
Jak masz dzieci obok, które plują w chusteczkę, to nawet żaden afrodyzjak nie jest w stanie zadziałać. A nawet, nawet jak na zadziała, to na sekundę.
W którą stronę?
Co wczoraj ten, wczoraj e, Rafał e, pił shota tego, Sunseta.
Masz, mama.
O, proszę.
Something to drink after is water?
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Salut.
Salut, stary.
Nie.
Żyjesz?
Dobre.
O, zajechało.
<laughs> Ostre, ale dobre. To jest naprawdę dobre.
E, no nic nie potrzebuję.
Dobry.
Nie, jest okej, jest okej.
To lepiej ten rum lepiej wchodzi niż wódka.
To się nagrało, nie?
Banda alkoholików. O Jezu.
Maybe, maybe it's gonna be easier.
More fluid movements?
More fun.
Dancing in the corner of your mind. I know you are lost inside a labyrinth. There can be many of your kind.
How was it?
I need to practice more, but
Somehow you got stuck in all this mess you're in.
<laughs>
And when you want something
right.
Okay.
bad, heaven's on fire, love's in the air.
No, to the right.
I need your answers, you ruin the fire. Let me be the reason you lose your desire. I know trying, we cannot get higher than this.
Clean up, clean up, everybody, let's clean up.
Clean your boat away.
Lost the track of everything tonight. Looks could kill and smiles can be deceiving. Love the unexpected chance. Somehow I got stuck in all this mess you're in. And when you want something bad, heaven's on fire, love's in the air. I don't need your answers, you ruined the fire. Let me be the reason you.